It always takes me again, that story which I love telling of when I was mixing concrete some years ago, and a Sri Lankan lady came.
Jest taka historia, którą uwielbiam opowiadać. Kilka lat temu, gdy też mieszałem beton, przyszła pewna kobieta ze Sri Lanki.
And, you know, a very high-class Sri Lankan lady.
To była bardzo elegancka osoba.
Unfortunately, we don't get near that level here in, <laughs> in this center, apparently, because dressed in a really, really nice sari, very expensive, lots of makeup.
Niestety my tutaj nie osiągamy takiego poziomu. Była bardzo dobrze ubrana i umalowana.
And when you have a high-class Sri Lankan girl, they wear all these bangles.
A eleganckie kobiety ze Sri Lanki noszą dużo bransoletek.
And there were so many bangles, clink, clank, clonk, it sounded like what I thought, an ice cream truck coming to the monastery.
Ona miała tyle tych dzwoniących bransoletek, że myślałem, że to samochód z lodami przyjechał do świątyni.
And you Sri Lankans, you know what I mean. <laughs> And when she saw me, I just come from the building site.
Kiedy mnie zobaczyła, a dopiero wróciłem z placu budowy, cały byłem w cemencie.
So I had cement all over me, splattered on my face, all over my robes.
Trudno wyglądać elegancko przy pracy na budowie.
I looked real mess, like, you know, labourers on building sites. You know, you can't, you know, be smart when you've just been building. And she came up to me and said, I'm looking for Ajahn Brahm.
Podeszła do mnie i powiedziała, że szuka Ajahna Brahma.
And I'm very smart.
Jestem sprytny, więc powiedziałem, proszę iść do holu i poczekać, za parę minut będzie.
I said straight away, um, madam, if you go to the hall there, he'll probably be down there in, in about five or ten minutes. So she went to the hall. I had a quick shower, you know, changed my robes, quick ones, went down there and talked to her.
Ona odeszła, ja poszedłem się szybko odświeżyć i zmienić szaty i poszedłem z nią porozmawiać.
You know, she didn't know I was the same one.
I wiecie, że ona nie zauważyła, że byłem tą samą osobą?
Because afterwards, and this is a true story, afterwards she told me, she said, that was a wonderful place, got a beautiful monastery here, but if you don't mind me criticizing one thing, on the way here I saw one of your monks who was very badly dressed.
Bo później powiedziała, macie tu piękny klasztor, ale pozwolę sobie na jedną uwagę. Po drodze spotkałam jednego z waszych mnichów, który wyglądał bardzo nieporządnie, a mnich nie powinien tak wyglądać.
It's inappropriate for a monk to be badly dressed like that. And I said, oh, I will talk to that monk later.
Odpowiedziałem, porozmawiam później z tym mnichem.
<laughs> She didn't know it's the same one.
Nie poznała mnie.
So, you know, sometimes you're up there in front of thousands of people, and sometimes you get your hands dirty, you know, down there in the, in the mud and the grime of a building site.
Czasami siedzi się przed widownią, a czasem trzeba zakasać rękawy i ubrudzić ręce przy pracy na budowie.
And I really love doing that because otherwise... But sometimes I ask myself, who is real Ajahn Brahm?
Czasem zastanawiam się, który Ajahn Brahm to ten prawdziwy.
Neither is, because I don't own any of those.
Żaden, bo nie mam żadnego z nich na własność.
If you own the famous person, you get proud.
Jeśli bierzesz na własność sławną wersję siebie, to rodzi się duma.
If you own the person who's always down there in the dirt, you know, building, then you get low self-esteem.
Jeśli bierzesz na własność tę wersję, która wykonuje brudną robotę, to rodzi się niska samoocena.
That's when you don't own any of these things.
A kiedy nie bierzesz na własność żadnej z nich, to rodzi się poczucie niewłasnej wartości.
That's when you have no self. None of these things are you.
Bo ty nie jesteś żadną z tych rzeczy.
And when you don't define yourself as anything, you have no more limitations.
A kiedy przestajesz się definiować, nie masz już ograniczeń.
The sky or the trenches, they're the limit.
Jesteś wolny jak ptak.
You can do anything when you don't have a sense of self and ego and who you are supposed to be.
Możesz robić co chcesz, kiedy nie masz poczucia własnego ja i ego. I tego, kim powinieneś być.
It's a great thing of being a monk.
W byciu mnichem wspaniałe jest to, że jest się wolnym od tych wszystkich statusów.
You are totally free of all of the status. You see the robe which I wear,